Witam gorąco z gorącego Meksyku, a dzisiaj zagramy sobie z Zniewoleniem. Nie jest to moja talia, pobrałem sobie ją, od razu mówię. E, jest świetna, za to mogę wam powiedzieć. No ten Ardal. Ten Ardal. Hmm. Hmm. No, jeśli przeciwnik rzuci jakiś silnik, no to powiedzmy, jak już będzie miał dwanaście punktów, my go możemy wrzucić z powrotem do, do ręki naszego przeciwnika. Więc no, to automatycznie to się też resetuje. Na przykład taka Hamadriada, nie? Jakby była na dwunastu punktach. Wrzucamy Ardala, wrzucamy ją z powrotem do ręki przeciwnika, ona znowu ma cztery punkty. No i my dobieramy karty. Także ta karta jest naprawdę bardzo dobra. E, oczywiście nie z każdą talią to się może udać, ale no, są niektórzy, który, których możemy naprawdę tutaj tą kartą powalić. No jest bardzo fajna. Mamy Damiena po to, żeby zresetować swój rozkaz, czyli, znaczy no swojego lidera, czyli zniewolenie, a nasze zniewolenie ogólnie zabiera, jest za sześć, zabiera jednostkę maksymalnie za sześć punktów. E, również mamy Jana Calveita. No i Jan Calveit układa nam karty według e, najsilniejszej do najsłabszej, jeśli chodzi o werbunek oczywiście. E, także no wiemy na pewno, że dobierzemy wszystko, co chcemy. Także ta karta jest naprawdę bardzo dobra, jest osiem za dziesięć. Jeszcze ma ósemkę, więc też to jest spoko. No i ustawia nam, że wszystko dobieramy w naszej talii. To jest naprawdę bardzo dobre. No i dalej mamy Leto. Leto no to, to jest opcja na albo żeby skopiować sobie Damiena, albo skopiować sobie Helgę, albo skopiować sobie Stefena. No ja Stefena bardziej polecam, albo Damiena. To już zależy, jak sytuacja będzie tego wymagać. Dekret do wyciągania naszych kluczowych jednostek, no i jad wisielców, który otruwa jednostkę przeciwnika i stwarza kopię bazową w naszym rzędzie. Także, wiecie co, taki jad na przykład z Stefanem, Stefanem jest bardzo fajny, bo przykładowo jakbyśmy mieli jednego Stefana, to rzucamy jad, nie wiem, na jakiegoś obrońcę naszego przeciwnika, otruwamy go, stwarzamy sobie jego obrońcę i jeszcze jak klikniemy Stefana, no to, bo to jest taktyka, znowu jad zagrywamy, strujemy jego obrońcę, to już go niszczymy i jeszcze jednego obrońcę sobie robimy. No a gdybyśmy mieli jeszcze z Leto Stefen, Stefana, no to jeszcze możemy raz otruć albo coś innego zrobić. Mamy Fiona, żeby też od razu przeciwnik nie miał jak nam tego zbijać. Obrońca się jak najbardziej przyda. Gruba Helga, która jest, no ma cztery punkty, ma tarczę, na rozkazie zadaje dwa punkty obrażeń, no i za każdym razem, kiedy zagrywamy karty taktyki, dostajemy ładunki.
No i tyle. Zdrada, która zadaje sąsiednim jednostkom obrażenia równe siły jednostki, która jest pomiędzy. Kapitulacja zadaje wszystkim w rzędzie dwa punkty obrażeń, plus jeszcze zbija ten pancerz. Także no, możemy fajnie tutaj pomęczyć. Mistrz Plag. Mistrz Plag pod wyciąganie naszego maga zabójcy oczywiście. Skrytobójstwo dwa razy, zatrute ostrze dwa razy, dywizja również, bo ona się wzmacnia teraz za... Zawsze tak było. Ona się wzmacnia za kartę taktyki w naszej ręce. W sensie no, ile mamy kart taktyki, za tyle się wzmocni dywizja. Ona wcześniej miała cztery punkty chyba, z tego co pamiętam. No teraz ma pięć, więc delikatnie jest mocniejsza. Następnie mamy dwa razy poselstwo, turniej rycerski dwa razy, ognisty skorpion dwa razy, no i oczywiście ten mag zabójca, o którym już wspomniałem, na mistrza plag. Także tak się prezentuje talia. Link znajduje się w opisie, jeśli chodzi o talię. Również link do naszego Discorda, serdecznie zapraszam. I do Twitcha, streamuję w każdą środę i niedzielę o godzinie dwudziestej, także serdecznie Was zapraszam. A teraz przejdźmy już do oglądania. W pierwszej grze zagramy sobie przeciwko, e, przeciwko wampirom. Zobaczymy, jak nasza talia się spisze, te zniewolenie całe. Yy... No ciekawe, ciekawe. Dobra, mamy mistrza plag, co jest fantastyczne. To też oczywiście jest bardzo ważne. E, zatrute ostrze się przyda. Kurde, dużo tu się rzeczy przyda. Może kapitulacja. Kurde, kapitulacja będzie bardzo dobra na, na katakana. Okej. Bardzo dużo taktyk teraz na ręce mamy. Bardzo dużo i wielka szkoda, że nie mamy tej dywizji. Kurczę, no szkoda, bo mamy naprawdę tego dużo. Jest katakan. Dobrze.
Nigdy nie chybiam.
Zbijmy sobie to. Garkain. Garkaina też sobie oczywiście zbijemy. Ale myślę, że zbiję go z zatrutego ostrza. To jest taki lekki śmietnik dla naszego przeciwnika. To jest fantastyczne to to, że na razie on nie ma jak rzucać krwawienia przez to, co my robimy. Więc ten regis u niego nie będzie aż taki duży. Um, no jest to bardzo, <laughs> bardzo duży plus. Patrzcie, jest Nekura. A, i Nekurata sobie zrobił. No dobra. Nekurata też sobie się pozbędziemy, tylko zrobimy to w ten sposób i zbiję go turniejem rycerskim, dlatego że Nekurat akurat to jest dobra karta. To jest dobry, bardzo dobry brąz. Więc no jak najbardziej. Okej.
Zróbmy w ten sposób. <laughs> Regis na razie za jeden tam siedzi. <laughs> Dobra, jest Bruxa. Hmm. Biedny. <laughs> No, trochę biedny. Jeśli on by spasował, to rzucamy to oczywiście. Ale nie pasuje, dobra. No, nasza pora, by coś zagrać, więc zagrajmy sobie to.
Wybaczę ci. Tym razem.
No, ale patrzcie, ile tur, e, przez ile tur on nie dał mi krwawienia. To jest bardzo dużo punktów zabrane na Regisie. E, bardzo, bardzo e, przeciwnik ma pecha, że akurat na zniewolenie trafił. Okej, jest krwawa klątwa. Spoko. E, dobrze byłoby go wyciągnąć. No spróbujmy. No plusem jest to oczywiście, że jesteśmy w stanie się pozbyć e, ukrytego. To jest bardzo duży plus, bo ukryty to jest, no... No wrzut, wrzut i to bardzo. Jest ukryty, proszę. Dobra, to my pasujemy. Jak najbardziej. Bardzo, bardzo fajnie. Ukryty, zużyty. Super. A my mamy też fajną rękę. Okej, oczywiście teraz będziemy dostawać te najlepsze karty. Eee, teraz tak. Co my zrobimy? No zostawię tą rękę. Najwyżej po prostu zagramy, jeśli on spasuje dekret. Ale on nie pasuje. No dobra. Skoro on nie pasuje, czy my jakoś mamy jak to przebić? E, no ciężko. Ciężko. Ta gru-, gruba Helga też nie jest za fajna teraz. Yy, Więc... Stefena zagrać? No zagrajmy sobie Stefena. Jest pas! Oczywiście, że jest pas. Dobra, no to my musimy zagrać oczywiście dekret. A... No i możemy wyrzucić w sumie tą dywizję. Dobra. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Będziemy mieli nawet trzy razy Damiena. Kupa punktów tutaj się szykuje. Jest gruba Helga, jest zdrada. No, mamy wszystko, nie? Mamy wszystko. Jedyne, co jeszcze dobierzemy, to jest chyba ognisty skorpion. Nie, ognisty skorpion. Dywizja. Albo skrytobójstwo. No, wolałbym skrytobójstwo, szczerze mówiąc. Oczywiście ręka zostaje, bo jest świetna. No i my sobie zaczniemy z, z grubej Helgi. Od razu. Potem rzucimy sobie Fiona. To też nam daje dodatkową taktykę. Kurde. No, będę zabierał dużo. <laughs> Dużo, dużo zabiorę. W porządku, jest Nekurat. Jest ten Nekurat nieszczęsny. Yy, my sobie go oczywiście teraz bijemy.
Sprawdziłeś brzeszczot? A misiurę?
Bardzo, bardzo dużo punktów. Bardzo pięknie to wygląda. Myślę, że to mamy. Myślę, że tak. Po naszej stronie sytuacja jest świetna. Zniewolenie. Kur. Piękne punkty będą. No a z tym no to czekamy. Coś, żeby mu wywalić. Okej, jest Garkain. Może Garkaina nawet. Zobaczymy.
Nie potrzebujemy pomocy obcych.
Rzućmy Damiena.
No. Jak on zobaczy Leto, to wydaje mi się, że on wyjdzie z tej gry, nie? <laughs> To jest bardzo, bardzo możliwe. Okej. Jest troll w takim razie. Kurde, jest ten troll. Ja bym mógł go wywalić w sumie. I zabrać tego Garkaina. Yy, dobra, tak sobie zrobimy. Dobra, zrobimy tak.
Nie macie szans. Nie widzicie tego?
Okej. Bardzo dobrze. Garken już jest nasz. Ten troll to jest trochę taki problem teraz. Niestety. Ale nic, musimy sobie w ten sposób zagrać. Okej. Mm. Teraz tak, co my zrobimy, bo nie mam dostępu do tego trolla. My jedynie co, to zrobimy te cztery punkty.
Leż spokojnie, księżniczką bez płaczu.
A więc sobie zbijmy. Dobra. Może jednak ten Ardal nie był za dobry. Może jednak nie, może jednak wypadało coś lepszego tutaj zrobić. E, no ale nic, już musimy sobie poradzić jakoś.
Arena.
Co zagrać tego Leto? To to sobie od razu kliknę.
Idę po ciebie.
Zróbmy w ten sposób. Eee, bo to będzie miało jeden ładunek, więc jesteśmy w stanie przejąć trolla. Tak, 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 tak. Dokładnie. No i raczej to wystarczy do wygrania tej gierki. No jest Regis, ale za dychę, nie, nie, nieładny, nieładny.
Wiem, że coś się wpakowałeś, pomogę ci.
Średni. Bardzo średni. Dobra. No i w porządku. Czy to wystarczy? Myślę, że tak. Myślę, że bez problemu. dwadzieścia dwa do czterdziestu. Dużo nam dało to, że jednak graliśmy bardzo taktycznie na początku, przez co ten Regis nie był taki dobry. O, jest Gael, no ale on tego nie robi. Także wygrywamy pierwszą grę, no i przejdźmy do następnej gry. W następnej grze zagramy sobie przeciwko... Znowu z, pa- z tymi, z pająkami. Znowu z krwawieniem. Znowu te krwawienie. No to znowu będziemy robić tak samo jak wcześniej. Eee, czyli same taktyki na początek. Kurde, i mamy bez kitu tak. Mega dobrze to wygląda. Ej, to wygląda naprawdę świetnie. To wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście Regisa znowu nie będę mu dawał. O, jest Katakan. Tak samo jak przeciwnik poprzedni. Tak samo, też Katakan, ale on go wzmocnił. O kurde. O kurde.
Nigdy nie chybiam.
No ciekawie, ciekawie. A jest Alp.
Cel namierzony.
Gdyby rzucił jeszcze jakąś jednostkę teraz naprzód, to bym się nawet nie zawahał z kapitulacją. Ale i tak chyba się nie zawaham, bo tutaj trzeba to wygrać, nie? Trzeba to zrobić. Te dwa punkty. O jest, kurde! Leder. No to zbijamy to.
Może tego Fledera to wrzucę mu do talii. Choć wolałbym Alpa mu wrzucić. No, Alpa wrzucę, Alpa. Pas! Ło, chłopie.
Wybaczę ci. Tym razem.
No to nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł, kolego. My go ciśniemy oczywiście. Tego nie można mu tutaj odpuścić. A Regis w ogóle jeszcze nie urósł. Bardzo dobrze to wygląda. Hmm? Jad wisielców. W porządku. Bardzo dobrze, okej. W takim razie, od czego my sobie zaczniemy? Ja myślę, że tak jak w poprzedniej grze grałem. Eee, myślę, że jak w poprzedniej grze mamy dużo tych taktyk, mamy bardzo dużo. Nawet jakby to z Helgę zachować, bo moglibyśmy to nawet przegrać, nie? Że rzucę tego Fiona. Po prostu. No rzućmy go.
Glory.
Przeciwnik niech wie, że yy, nie odpuścimy tego. Aj, jest królowa.
Twoja krew pachnie słodko.
Aj. Niedobrze. No niedobrze, że ten Fion został oczyszczony. No ale bez kitu, da jak dalej tą Helgę, no wyciągnąć byłoby spoko. Spoko. Kurczę, nie możemy go zabrać. Szkoda. Ale my go sobie potem, co? Wrzucimy do przeciwnika z powrotem. Że nie ma co się łamać. Eee, zagrajmy sobie Stef Stefena. Chyba że ten dekret, kurde. No to już na, idziemy w takim razie na dwa zero, nie?
Dobra. Jazda. Kurde. Zobaczmy, nie? Tutaj na ukrytego się czaimy. <laughs> O nie! Ten co zrobił. To zabolało.
Rewolucja jest kwestią czasu.
Spoko, Stefan. Aj. No kurde, musiał w Stefana, no musiał. Musiał.
Obiecuję, że będę grzeczny. Co trzeba zrobić?
Ludzie, wszyscy jesteście tacy sami.
Kurde. Jakby teraz to wywalić? Jego to ja mogę przejąć, nie? Kurczę, chyba tak zrobię.
Północ musi zostać zniszczona.
Dobra. Dobra. Kurde, jakby rzucił ukrytego, nie? To by było... Jest ukryty, dobra! Lecimy z ukrytym.
Brama musi być bezpieczna.
Jo, ile punktów teraz tutaj będzie, nie? To jest niepojęte. Patrzcie na to teraz. Yy, dobrze, tak?
Czemu miałbym ci pomóc?
No, chciałbym to kliknąć, ale trochę się boję. Może bym zostawił na jakąś lepszą teraz. Ja nie mogę, nie? Leder. Dobra. Sobie możemy uderzyć. No i teraz, no on, on już ginie, więc musimy coś tutaj zrobić. Eee, kurczę, no ta zdrada nie jest za dobra na tą chwilę. Więc może lepiej by było po prostu zagrać w ten sposób. W ten sposób. Dobra. Kupa punktów.
Czujność jest cnotą.
Ja pierdzielę. Patrzcie na te punkty, co ja tutaj zrobiłem. Zepsułem grę. To jak dwa zero, to dwa zero, nie? Trzeba by na pewno. A, bo ja już klikłem. To nic, to już musimy lecieć na te dwa zero. Ej. Okej. No i sprawdźmy, czy on to zrobi. dwadzieścia siedem do trzech. No Regis na pewno, jeśli jest na ręce, to musi być rzucony. To jest Protofleder. Nie, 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 Regis tego nie robi na pewno. Także no, widzicie, jak ta talia się spisuje. No kurczę, jest mega mocna.
Cieszę się, że weszłeś do tej przelipki
Chodź, uwa... Jednym punktem! <laughs> Jednym punktem, dobra. Dobra, no akurat, że wylosowały się dwa razy potworki, no to tak skończymy dzisiejszą grę. E, mam nadzieję, że się spodobało. Jak widzicie, talia jest bardzo mocna. Przypominam, nie jest mojego autorstwa. Jest bardzo, bardzo fajna. Także no, dziękuję wam za oglądanie, no i powodzenia na szlaku.